Dzień dobry. W dzisiejszym materiale wytłumaczę Państwu, co to jest raport miesięczny i kiedy go wykonujemy oraz jakie najczęściej stwarza nam problemy robienie tego raportu. Po pierwsze, raport miesięczny, jak sama jego nazwa wskazuje, wykonywany jest za miesiąc pracy, ale proszę pamiętać, że rozmawiamy tu o zakończonym miesiącu, co to oznacza w praktyce. Wykonanie raportu na przykład za luty będzie możliwe dopiero w marcu. Miesiąc musi się zakończyć kalendarzowo, aby móc wykonać raport. W przypadku, gdy próbujemy wykonać raport miesięczny za luty w dniu trzydziestego pierwszego stycznia, kasa odmówi jego wykonania. Proszę zwrócić teraz uwagę, jak będę próbował na kasie fiskalnej wykonać taki raport. Wybieram w menu kasy pozycję drugą raporty. Przechodzę do pozycji dwadzieścia pięć raporty okresowe. Wybieram raport miesięczny. Jeżeli spróbuję zrobić raport za luty, a obecnie mamy luty i ten miesiąc się nie zakończył, kasa poinformuje nas o tym, że miesiąc jest niezakończony i nie będziemy mogli tego raportu wykonać. Często spotykamy się z pytaniem z Państwa strony, co mam zrobić, jeżeli w danym miesiącu nie było sprzedaży, czy mam drukować raport? Tu odpowiedź jest dosyć prosta, nie trzeba robić nic, ponieważ kasa czy też drukarka nie wydrukuje pustego raportu poza kilkoma modelami urządzeń, które taką funkcję posiadały. Jednocześnie zaznaczam, że nie mamy obowiązku drukować raportu informującego o zerowej sprzedaży w danym miesiącu. Ostatnim już pytaniem, z jakim się spotykamy, to czy można drukować raport miesięczny więcej jak jeden raz? Tak, w przeciwieństwie do raportu dobowego, których liczba jest ograniczona do tysiąca ośmiuset trzydziestu, w przypadku miesięcznego nie mamy takich ograniczeń. Jak Państwo spojrzą, wybieram raport miesięczny, tym razem za miesiąc styczeń, który się zakończył. Wybieram opcję pełny i drukuję raport na kasie. Wykonuję go jeszcze raz, również za styczeń, bez żadnych konsekwencji. To oznacza, że możemy wydrukować go wielokrotnie. Jednocześnie zachęcam do zapoznania się z materiałem o raportach dobowych, który wyświetla się teraz w lewym górnym rogu. Wystarczy kliknąć, by przejść do filmu. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.